Jak mówić doń, koszmarny Karol Niech Buda drzy, gdy jest zły Wszystkich chce pokazać kły Tam jego świat, gdzie znika ład Koszmarny Karol La, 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 na nerwach gra I na zakazy sposób ma Na głowie staną włosy Wam, koszmarny Karol Koszmarny Karolek. Niech to będzie złoty drobiazg. Proszę, bądź złotym. Bądź złotym, złotym, złotym. Chcę, żeby był złoty. Muszę mieć złoty. Nie! Winocha, karaczanie. Hmm? O, mama! O, Karolku, nie bądź taki koszmarny. Moja kolej na szukanie drobiazgów. Drobiazg! Będziemy musieli kupić nowe pudełko i to zaraz! O, nie. Dopiero jak skończycie te trzy. Ale ja chcę! O, o, jej, to złoty drobiazg! Co? Nie! Hobby koszmarnego Karolka. Ja mam niebieski. Zielony? Rzuty. A ty, Miecio? No, nie, nie wiem. Jest czarny, jak dziura w twoim mm. mózgu. <laughs> Jaki drobiazg znalazłaś? Nie uwierzycie, znalazłam srebrny! srebrny. O, srebrny, srebrny! Nie wierzę! <laughs> to jeszcze nic! Ja mam złoty! Niemożliwe! Ale szczęścia! Czy jest piękny? Możemy go zobaczyć? Ludzie! Chłopak ze złotym drobiazgiem może wszystko. Gdzie on jest? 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 W domu. Nie chciałem go brać do szkoły, żeby ktoś mi Nie ukradł. Mnie raz ukradli drugie śniadanie. Bujarz, nie masz żadnego złotego drobiazgu, bo gdybyś go miał, to byś nam pokazał. Ja nie dam się wykiwać tak jak oni. Pokaż, Karolku, pokaż! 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 Dobra! Jutro! Ale będzie wam głupio, jak go zobaczycie. Ha. Czekamy! Hmm. To będzie wymagało ode mnie sprytu. Szachy? Kulki? Kolekcja monet? Co chcesz zrobić? Zastanawiam się, co wezmę, jak stąd wyjdziesz. Współczuję ci z powodu złotego drobiazgu. Dlaczego? Każde dziecko o takim marzy. Ale co z Klątwą? Pisali o tym w gazetach. Każdy, kto jest posiadaczem złotego drobiazgu, ginie w straszliwych męczarniach. To nieprawda! Prawda! Nie czytałeś o tej dziewczynce? Znalazła złoty drobiazg, wpadła do muszli i utonęła. A ten chłopiec, który wyszedł ze swoim drobiazgiem i z psem, wpadli do domu z Przez te klątwę złotego drobiazgu. Oh, oh. O nie! Widzę go ogromnego ptaka! Klątwę tragedii! To znak, że już po tobie! Wcale, że nie po mnie! Oh, już już po mnie! Oh, o nie chcę mnie! Ale... gdybyś oddał komuś złoty drobiazg, klątwa przeszłaby na niego. Myślę, że mógłbym zaryzykować. Wiem, że ty zrobiłbyś dla mnie to samo. A rolku! jesteś najlepszym bratem na świecie! Jak po maśle. Przyszła Wandzia, najjaśniejszy panie. Nie mogę doczekać się jutra. Jeżeli na chwilę masz drobiazg, chcę go zobaczyć teraz. Słyszysz? Damianku zjem chrupki, czekoladę i na dokładkę czekoladę. Służę panu. Mój starszy brat jest taki dzielny. Dobra, dobra, znam go. Więc gdzie on jest? O, jest przepiękny. Go? Nic z tego! Złoty drobiazg jest dla mnie wszystkim. Za nic bym go nie oddał. Dam ci pistolet na wodę. X76! Wzatnę. Nowiutki? Pudełku. Stoi! Jutro! W szkole przynieś! Jutro będzie mój dobry dzień. Myślałaś, że oddam ci złoty drobiazg za nędzny pistolet na wodę? Oczekuję lepszej propozycji. W poniedziałek przynieś swoje najlepsze fanty, a ja zobaczę, czy któryś mi się nada. Hmm? O, a -a -a. Nie wiem, po co mama się tak wysila. Klucza nie da się zamknąć. To całkiem, całkiem smaczne. Karolku, co ty wyprawiasz? Głosuję przed spaniem. Karolku! Ja nie chcę, żebyś umarł! Spadaj! Nie umieraj! Proszę, tylko nie umieraj! Damienku, o co chodzi? Ten złoty drobiazg. Przeklęty! I Karolek go wziął, żeby mnie ratować, a, a teraz umrze! Karolku, jak można być tak koszmarnym? Oddaj mu to coś, bo przez tydzień nie będziesz oglądał telewizji! A co z moją aukcją? Karol! Ale ja chcę mieć złoty drobiazg! Bra. <míônica> Karolek. Karol. Siapaś przez chwilę <míto> nie mogę <míto> sam? Hmm, spaghetti. Mleko skondensowane, puszka fasoli. O, Karolek, jadę do supermarketu. Kupić ci coś. Nie możesz jechać! Jeszcze nie! Czemu? Bo e, e, pojechałbym z tobą, ale nie mogę, dopóki... dopóki... nie posprzątam w swoim pokoju. Chcesz sprzątnąć swój pokój? <laughs> A to mogę zaczekać. <laughs> się chrupki! Musimy kupić nowe! Karolku, stój! Muszę wziąć chrupki! Dobrze, ale tylko jedno pudełko! Okay. Ha. <noise> Za niefart, w którym, w którym, w tym? Tak. Mam cię! Czyj jest ten koszmarny dzieciak? Karolek. Zakaz wstępu do supermarketu. Nie musiałem zapłacić za wszystkie chrupki w sklepie. Tero telewizji przez miesiąc. No i oczywiście twoje kieszonkowe pójdzie w dół. A teraz idź do swojego pokoju i siedź tam. Oh, ale najadłem się wstydu przez Co niego. Co z tym zrobimy? Nie możemy tego dać Karolkowi. Nie, nie możemy, ale chyba wiem, komu możemy sprawić tym przyjemność. Mam nadzieję, że macie same skarby. Co mi dacie? O, za to. Co? Nie! Yeah, yeah, yeah. Jak mówić doń, koszmarny Karol Niech Buda drży, gdy jest zły Wszystkim chcę pokazać kły Tam jego świat, gdzie znika ład Koszmarny Karol La la la, na nerwach gra I na zakazy sposób ma Na głowie staną włosy wam Koszmarny Karol to smarny Karolek. Otóż będziemy musieli teraz zorganizować konkurs, który nasza szkoła ma nadzieję wygrać. I uważam, że ten, kto wygra ten, ten konkurs, dostanie wspaniałą nagrodę. Nie. Nagroda? Jaka nagroda? Karolku, czy masz choć blade pojęcie, o czym przed chwilą mówiłam? Yy, nie. A czy kiedykolwiek miałeś pojęcie, o czym ja tu do Was mówię? Yy, nie. Kto potrafi powiedzieć, o czym mówiłam? O, o ja, ja! Wandzia? Y -y, pani Wsorka mówiła nam o konkursie. O konkursie? Otóż to, Karolku. O konkursie, w którym weźmie udział cała nasza szkoła. Każdy musi przeczytać jakąś książkę. Przeczytać? Książkę? Nie! Koszmarny Karolek czyta książkę. Kto z was, które przeczyta najwięcej książek, otrzyma nagrodę specjalną. O, o przepani, ja przeczytałam 15 książek. Tak, 15. A, a, a ja przeczytam 16. 17. 22! siedem Cieszę się bardzo, że tyle w was entuzjazmu. Będę oczekiwała sprawozdania z każdej przeczytanej książki. Co? jesteście wolni. Ha! Przez całe życie nie przeczytałeś żadnej książki. Tak, przez całe życie. Wcale nie! I mam zamiar wygrać ten konkurs. Poczekaj, a zobaczysz. Hmm. Czemu nie wymyślą ciekawszych konkursów? Na przykład na najgłośniejsze beknięcie, albo na znajomość największej liczby brzydkich słów. Wygrałbym wszystkie! Hmm? Widzisz, ile książek wypożyczyłem z biblioteki? Odpuść sobie, Rowalu, to ja wygram nagrodę. Ty? Ty czytasz książki? Tak, popatrz, ile przeczytałem. Korolku, komiksy się nie liczą. Właśnie, że tak. Nie, nie liczą się. Będziesz musiał czytać prawdziwe książki. Książka, książka, potrzebuję książki. Chwila, moment. Ja nie mam żadnej książki. Hmm, co czytasz, robalu? O, pana Pampersa. Chciałbym być suchy jak pieprz, powiedział pan Pampers. To moja książka. Chciałbym ją przeczytać. Daj mi ją! Dawaj tę książkę! No, dawaj, robalu! Przestańcie! Przestańcie w tej chwili! Co wy tu wyprawiacie? Karolek zabiera mi książki! Bo on ma ich bardzo dużo. Chłopcy, wybijecie się o książkę? Nie mogę w to uwierzyć. A w ogóle to czemu ja nie mam żadnych książek? Naprawdę nie pamiętasz, co zrobiłeś z książkami? przeczytać jakąś do szkoły. To niesprawiedliwe! Potrzebuję książek. Szybko! Hmm, chyba mogę sobie pożyczyć od niej kilka. Ta się nada. I ta też. I ta... Nie wygra, jak będzie czytała takie grube. <grymne> dziewczyny są super, dziewczyny są lepsze. Nie. Tylko dziewczyny... Nie. Dziewczyny pokonują chłopców. Jej. O, Tá! Książkowy? Nigdy nie zdobędę książki! Karolku! Karolku! Hmm? Hmm. Hmm. U, czy to dla mnie? Tak. Czytałam hmm. ją jak byłam mała. O. O. Jest strasznie ciężka. To najpiękniejsze bajki. To są bajki? Hmm. Dla maluchów. Chcesz tę książkę czy nie? No dobra. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma morzami, ożyła sobie dziewczynka, na imię miała Śnieżka. Śnieżka... Śnieżka... O, co się stało? Gdzie ja jestem? Witaj, nazywam się Śnieżka. Właśnie że nie! Jesteś doskonały damianek, mój młodszy brat Rowal i wyglądasz głupio. Nazywam się Śnieżka i jestem tu po to, żeby pomóc ci przeczytać książkę. Właśnie że nie! Ha, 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 ha. Kogo my tu mamy? Redna Wanda? No stromów, gdy pani pyta. Złodziej książek ich nie czyta! Złodziej książek, ale głup, Złodziej książek idzie stąd. Zwołko smernym go królkiem, dla mnie zwykłym jest matąkiem. Karol nie czyta książek, Karol nie czyta książek. Zbudź się, Karolku. Zobacz, ile już napisałem sprawozdań. Mama powiedziała, że mogę pożyczyć tę książkę. Już jutro rozstrzygnięcie konkursu. O, skąd zdobyć tyle sprawozdań z książek, żeby wygrać? Mamo, skończyłem pisać kolejne sprawozdanie. A stąd... Wreszcie poczuł się szczęśliwy. Nie, nie, nie mogę uwierzyć, że ten robal lubi czytać takie głupoty. Toż to poziom żłobka. Pięć, sześć, siedem sprawozdań. To za mało, żeby wygrać. potrzebuje dużo więcej i to już! Szkoda, że życie pana Pampersa było takie nudne. Pewnie nie przeczytała wszystkich książek świata. Na pewno nie. Pan Pampers zwiedza Niemcy. Pan Pampers w Paryżu. Pan Pampers w Nowym Jorku. Pan Pampers w Japonii, Australii, Kanadzie. E -e przyjemnością ogłaszam, że zwycięzcą szkolnego konkursu czytelniczego jest. 27 sprawozdań! Wygraną mam w kieszeni! Wandzia z jej 28 sprawozdaniami! O, tak! Wandzia? Nie! Ach, czemu pan Pampers nie poleciał na księżyc? Serdecznie ci gratuluję, Wandziu! Przepraszam, zaszła pomyłka. O! Wygląda na to, że zaszła pomyłka. Wandziu, dwukrotnie zapisałaś, dziewczyny są super. Nie, to nieprawda! Właśnie, że tak. W takim razie w tym roku mamy remis z dwudziestoma siedmioma sprawozdaniami Wandzi i. Karolka. Tak! Wygrałem! Wygrałem! Nie sądziłam, że Karolek jest wielbicielem książek o Panu Pampersie. Osobiście nie znam tych wszystkich pozycji, ale to nie ma znaczenia. Podzielicie się wygraną, którą jest? Hmm? E, całotygodniowy dyżur w szkolnej bibliotece. Wśród książek? Nie!